Cześć wszystkim! Zapraszam Was na kolejny odcinek niekończącego się tasiemca pod tytułem Państwo to zło. Zacznijmy od tego, że zasoby na naszej planecie mają charakter ograniczony, są tak rzadkie, jak rzadkie są włosy Twojego sąsiada zaczesującego je na bok po to, aby przykryć łysinę. Do takich zasobów należą na przykład rudy żelaza, drewno, ziemia, ludzka praca, w zasadzie niemal wszystko. Państwo z natury swojej nie może wiedzieć, jak odpowiednio wykorzystywać zasoby, ponieważ, i teraz się skupcie, bo będzie trochę trudniej, wiedza na ten temat jest rozproszona w społeczeństwie w niezliczonych miliardach skrawków informacji i może być wyrażona wyłącznie za pomocą rynkowego systemu cen, będącego podstawą kalkulacji ekonomicznej. Brzmi jak bełkot, ale wierzę w Wasz potencjał i ufam, że rozumiecie. No i teraz, kiedy państwo z różnych przyczyn, najczęściej po prostu propagandowych, będących wynikiem lobbingu lub, powiedzmy sobie to wprost, korupcji, dotuje przedsiębiorców, jest to w istocie swojej złe. Dlaczego? Po pierwsze, dotowanie kogokolwiek jest możliwe jedynie wówczas, kiedy środki na to zabierze się pod przymusem komuś innemu. Jest to więc moralnie nieakceptowalne, no chyba że Ty osobiście uważasz, iż nie ma nic niestosownego w wykorzystywaniu aparatu przymusu po to, aby z buta wchodzić komuś w życie i konfiskować mu jego dobro. I jeżeli tak jest, to koniecznie daj znać, bo mam znajomych, którzy zrobią Ci dokładnie to samo, co Ty postulujesz, aby państwo robiło swoim obywatelom. Po drugie, osoby, którym zabrano środki, być może w wyniku tego w przyszłości same nie będą ich miały na to, aby rozkręcić własny biznes, kształcić się, założyć rodzinę, czy też odwrotnie, kupić sobie paczkę gumek i wesprzeć lokalny kiosk. Po trzecie, kiedy państwo sypie hajsy komuś, kto nie radzi sobie wystarczająco dobrze na rynku, aby samemu zgromadzić kapitał, pozyskać inwestorów lub po prostu zaciągnąć pożyczkę, premiuje miernoty kosztem skutecznych przedsiębiorców, którzy z automatu znajdują się w gorszej sytuacji. Co więcej, taka miernota dzięki dotacji może na przykład sztucznie zaniżać ceny i tymczasem wykosić swoich konkurentów. Po czwarte, taka działalność rządu zubaża tak naprawdę całe społeczeństwo, gdyż zasoby w rękach Januszy biznesu będą gorzej alokowane i wykorzystywane niż byłoby to w przypadku chociażby skutecznych bizneswomen.
Poza tym premiowanie gorszych przedsiębiorców kosztem lepszych sprawia, że spada jakość towarów i usług oferowanych konsumentom i przez to tracimy wszyscy. Zdaję sobie sprawę, że ta wiedza ekonomiczna jest tak banalna, że w normalnych okolicznościach posiadałby ją nawet ktoś, kto zaocznie skończyłby podstawówkę, natomiast żyjemy w czasach tak daleko idącej ignorancji ekonomicznej, że należy mówić o oczywistościach. Niech najlepszym dowodem na to będą fikołki, które nasi socjalizujący przyjaciele niebawem zaczną czynić w komentarzach. Uważajcie tylko, pysiaczki, żebyście podczas tych fikołków sobie swoich głupich ryjów nie rozwalili. Pa!